Stanowicie panowie duet doskonały, świadczą o tym wyniki, e, jakie Mateusz uzyskuje, ale interesuje mnie taka rzecz. Tworzycie panowie z osobna dwie odrębne indywidualności. Trener większą z uwagi na doświadczenie, staż i ogólną głęboką wiedzę, Mateusz z uwagi na utalentowany poziom umiejętności. Interesuje mnie taka rzecz. Czy dochodzi między panami do różnicy zdań? Czy bywają takie sytuacje, w których są jakieś rozbieżności? I jak się godzicie wtedy w tych odmiennych zapatrywaniach na pewne kwestie? One mogą dotyczyć treningu, ale może też innych jakichś spraw. Chciałbym o jakąś konkretną sytuację, taką e, niekoniecznie pikantną.
Ja może odpowiem na to pytanie, to znaczy tak, wiadomo, że w procesie treningowym i generalnie w życiu sportowym nie ma, powiedzmy, we wszystkich elementach trudno się, powiedzmy, zgadzać, ale nie, mu, nie musi to być, ta, to jest płynna granica.
To nie chodzi o ring.
To nie jest taka granica, która mówi, że ty masz rację, ja nie mam racji. My musimy pewne rzeczy korygować, ustalać po to, żeby osiągnąć sukces. I to jest, czasami się idzie na kompromis. Natomiast tych kompromisów jest naprawdę bardzo mało, dlatego że zarówno wiedza Mateusza, jak i, jak i moja pozwala na, na bardzo precyzyjne określenie, jakie mamy potrzeby, prawda? I, i co mamy robić. I to jest, i to jest rzecz podstawowa. Natomiast na pewno są dni, że dyskutujemy na temat pewnych metod czy obciążeń treningowych wynikających z informacji, które otrzymujemy od specjalistów, prawda? Dopasowania tego do całego procesu treningowego, do tego co, bo decyzje na tym poziomie nie podejmuje się w ciągu, powiedzmy, to nie są decyzje wynikające ze stanów wiedzy od, z dwóch, trzech dni, czy z tygodnia, czy z miesiąca. To są decyzje, które podejmuje się na podstawie e, takiej olbrzymiej e, bazy e, informatycznej wynikającej z całej kariery, prawda? Bo niektóre, e, powiedzmy, elementy nam pasują albo, albo nie. Wiadomo, że nieraz mamy różnice zdań, ale to nie są różnice na poziomie, że e, zrobisz, dzi-, zrobimy dzisiaj pięć rund worka czy, czy cztery, prawda? Bardziej strategiczne, bardziej poważne, bo, bo tutaj same obciążenia treningowe i intensywność tych obciążeń to jest rzecz, no, którą ogarniamy bardzo szybko.
Ja tu właśnie, właśnie to, co pan doktor teraz tu zadał pytanie, to właśnie to jest boks zawodowy i tu różnica, o której wcześniej też mówiłem, jest w sposobie myślenia też zawodnika, bo nie mówię, we, że we wszystkich, ale w sportach amatorskich, po części w boksie, jak była liga i tak dalej, to trener pilnował zawodnika. Ty masz być na treningu o tej i o tej. A teraz to nie jest tak. To trenerowi ma bardziej zależeć na wyniku sportowym moim, chociaż ja pracuję dla siebie.
Dlatego nie ma u nas zbytnio. Tak trenerowi zależy, bo mój sukces to jest sukces pana trenera i odwrotnie.
Dokładnie.
Więc jakby tej kwestii takiej nie ma. Takie największa chyba rozbieżność z trenerem była, ja jestem może trochę czasami narcyzem, lubię popatrzeć się na siebie w lustro. I jak pan trener mówi, Mateusz, nie chodź na siłownię. Tak idę, mam taką szafę w domu z lustrem i tak idę i mówię codziennie chudszy, mniejszy, chudszy, mniejszy, chudszy, mniejszy. I tak w pewnym momencie mówię, nie no, idę na siłownię. Przyjeżdżam do Warszawy, pan trener mówi, no widzę Mateusz chyba na siłowni trochę spędziłeś, spędziłeś trochę czasu, bo widzę, że na tej tarczy to było już trochę lepiej niż teraz jest. No ale jestem tu na A W F-ie, poznałem kogoś takiego jak pan profesor. Pan profesor powiedział, w czym tkwi sęk, że siłownia może być, ale jakby to wszystko mi profesor uporządkował, powiedział co do czego. No i teraz, teraz chodzę na siłownię od jakiegoś czasu i pan trener na szczęście nie zauważył tego, że chodzę na siłownię. Płynność ruchu jest i szybkość jest i siła jest, także jakby znaleźliśmy wspólny, wspólny, co wspólnego znaleźliśmy?
Mateusz, a jak spędzasz czas wolny? Czego słuchasz? Jakich książek czytasz? Chodzisz do kina? Coś na ten temat. Ulubiony wykonawca? Słuchasz płyt na pewno.
O, ostatnio, ostatnio, może nie ostatnio, jakby głównie słucham muzyki polskiej, głównie to jest muzyka rockowa. Kazik Staszewski, pod którego utwór Wychodzę do ringu, o tytułem Kult, to to jest, uważam, że to jest po prostu kultowy wykonawca, ale jakby takim moim może bliższy, jakby ja słucham, do mnie muzyka poważna przemawia, mnie motywuje. Ja nie mo- na przykład rapu nie mogę słuchać, jak ktoś mi gdzieś krzyczy i mówi, jak mam się zmotywować e, przed treningiem, to mnie nie motywuje. Na przykład bardzo dużo słucham e, Ryśka Riedla, Dżemu. Jakby tam może smutne są niektóre te kawałki, ale na przykład mi one pozwalają się zmotywować, że jakby cieszę się z tego, co mam, cieszę, wiem, co mogę stracić i to jest jakby dla mnie takim motorem napędowym. Książek, książek jakiejś takiej pasji, że czytam książkę taką, bo lubię, to, to jakoś za wiele nie mam. Lubię książki, jak już coś historyczne.
Yy, no ale tutaj jeszcze na tym A W F-ie mnie męczą, każą czytać i fizjologię, i to, i to, i to. I ciągle, ciągle, a jeszcze idę, idę do biblioteki, jeszcze tego nie ma, ty jeszcze to powinien mieć. Dzwonię do kolegi, nie, nie wiedziałem, że on też jest doktorem i się okazało, że mówi mi o dziesięć książek więcej, żebym wypożyczył, niż powinienem. No i tak źle trochę na tym wychodziłem, no ale przynajmniej obrazków pooglądam. Jakoś, jakoś, jakoś to jest. Myślę, że nie jest tak najgorzej. Cztery lata jestem na A W F-ie, jestem na trzecim roku. Myślę, że mam znajomego, który studiował jedenaście lat, także wydaje mi się, że, że przez te jedenaście lat się uporam z A W F, może będę panu magistrem. A tak poważnie to bardzo zależy mi na tym, by, by tą uczelnię skończyć i dobrze, i szybko, bo jakby abstrahując od obciążenia, jakie tu wisi też na mnie ze względu z egzaminami, z zaliczeniami i tak dalej, to jakby to dla mnie też jest tak, taka odskocznia od codzienności, bo tak naprawdę na sali bokserskiej to jest praca, każdy chce robić i to zwykle są jakieś, powiedzmy, w większości tematy bokserskie. A ja przychodzę na uczelnię i jakby jestem w innym świecie, mało rozmawiamy o boksie i tak na przyszłość, jak mnie zaczepiacie na korytarzu, to pytajcie o pogodę, nie o boks. Bo jakby tu jest zupełnie inny klimat i tak y, już może powinienem teoretycznie skończyć ten A W F, to jednak, jednak ciągle jestem studentem i wydaje mi się, że ciągle, ciągle przez to biologicznie jestem młodszy. Myślę, że, że kiedyś jak skończę A W F, będę posiadał y, pewną wiedzę. Jakby chciałbym też zrobić coś dla boksu. Nie interesuje mnie na przykład y, moja przyszłość taka, że byłem dobrym pięściarzem, ludzie mnie poznali, to zostanę politykiem. Jakby dla mnie, moim zdaniem, to nie tędy droga, przynajmniej w moim przekonaniu. Jestem pięściarzem, jestem dobrym pięściarzem, zrobię coś dla boksu. Tak jakby też nie interesuje mnie promocja mnie, na przykład już nie chcę mówić nazwiskami, ale ktoś zdobywa medal na olimpiadzie, a za trzy miesiące wypuszcza swoją płytę. Albo na przykład swoją kolekcję ciuchów. Nie, to moim zdaniem nie powinno się tak robić. I na przykład ja swoją osobą chciałbym zrobić coś dla sportu, coś dla boksu. Ten boks potrzebuje młodych, ambitnych ludzi i wydaje mi się, że przez Czas mojej kariery znajdę takich ludzi i że polski boks amatorski będzie zdobywał jeszcze olimpiadę, jeszcze medale na olimpiadzie. I mam nadzieję, że przyczyni się do tego w jakiś sposób, a na pewno dołoży do tego dużo starań.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, miło mi było. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Panie dziekanie, do środeczka zapraszamy. Pani profesor, tak jest. Uwaga, radośnie proszę teraz. Momencik, momencik. Uwaga, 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 uwaga. Jeszcze jedno. I jeszcze jedno. Dziękujemy pięknie.